Klimat i wyjątkowość tego miejsca jest dlatego, że widzimy ten piec. Podnosimy delikatnie głowę wyżej, widzimy stare secesyjne zachowane sztukaterie. To jest fantastyczne. I to, że tu mogą się odbywać wywiady z politykami, z artystami, z urzędnikami, bo śledzimy.
Nawet skrzypiąca podłoga jest fantastyczna.
Piec w stylu berlińskim. Dzisiaj jest pomalowany farbą olejną, są wybrakowane spoiny, pouszkadzane niektóre kafle, drzwiczki, które odstają. Ten piec na razie nie będzie przywracany do funkcji grzewczej. Chcemy, żeby wyglądał ładnie. To jest niesamowite. Centrum miasta, zabytkowa kamienica z tysiąc dziewięćset szóstego roku i wnętrze, które, w którym nie ma pieca, to może być każdy. Klimat i wyjątkowość tego miejsca jest dlatego, że widzimy ten piec.
Spędziliśmy tutaj godziny na szorowaniu szczoteczkami mocniejszymi, plastikowymi. Ta praca, którą tutaj wykonywaliśmy, w pracowni ona trwa około pół roku. Jeżeli rozbieramy piec, demontujemy poszczególne elementy, kąpiemy je, moczymy, czyścimy. Tutaj byliśmy ograniczeni czasem. Dwie pierwsze warstwy to farby olejne, biała, kremowa. Pod spodem mamy jeszcze podkład z takiej farby kredowej w kolorze takiej jasnej gliny. I to będzie nasz wzór do odtworzenia. W miejscach kulek e, tych roślinek, takich pączków, e, pojawiły się warstwy złoceń. Przy kaflu centralnym mamy trochę więcej złoceń, e, bo oprócz tych konwalijek, kuleczek e, przypadają też e, e, te złocenia na warstwy mm, tych wzorów secesyjnych.
Została całkowicie zdjęta farba, te nawarstwienia bez przebarwień, więc on, te drzwiczki zostaną pomalowane czarną, matową farbą. Drzwiczki do kawiarki, również warstwa farby jest zdjęta. Potem Marysia będzie starała się pewnie coś wyeksponować, być może, że czy te kulki, czy te ornamenty. Okazało się, że klamki, klamki w zawiasach są mosiężne, wyczyściliśmy je, ale nie doprowadziliśmy do stanu idealnego, żeby ten mosiądz był taki świeżutki, jakby prosto z fabryki wyszedł, tylko żeby było widać patynę, ale też żeby było widać, że drzwiczki są po prostu z mosiądzu.
Przed nami dzień trzeci, e, ostatni dzień oczyszczania.
Następnie przejdziemy do scalania spoin, e, czyli fugowania. E, fugę dobierzemy pod kolor białych kafli. To jest cecha charakterystyczna e, pieców typu berlińskiego. E, To, że poszczególne elementy, takie jak fryz, gzyms, antyfis czy kafel centralny, mogły mieć różny kolor. Wynikało to z wypału, dlatego też te elementy miały być malowane. Stoimy przed nowym piecem. A tak naprawdę to, to oczywiście żart, bo dzisiaj nastał ten dzień, kiedy i my, i, i widzowie widzą tą metamorfozę. Teraz następuje uzupełnianie ubytków, czyli wszystkich małych zniszczeń, które powstają podczas użytkowania pieca. Przed nami także scalanie kolorystyczne. Dobraliśmy już kolor, który dość często stosujemy. Jest on dość neutralny.
Przy okazji, bo priorytetem jest piec w głównym pomieszczeniu, gdzie odbywają się wywiady. Ten podobnie, pokryty kilkoma warstwami farb, jest więcej elementów biskwitowych, więc, więc tych nawarstwień jest więcej, dlatego że te lizeny narożne są, oddzielają dolną skrzynię aż do antyfisu, więc, więc troszeczkę trudniej i żmudniej to wychodzi, dlatego że robimy to z doskoku.
To są próby naszego złota, tych zdobień. Mamy tutaj różne przykłady. Efekt brązy, efekt płat-, złota płatkowego, transferowego oraz złota mineralnego. Złoto zawsze bardzo kusi i musimy się trochę pilnować, żeby nie przedobrzyć. Tak, tutaj mamy tą wersję na razie bez złota, z takim mm, cieniem, podkreśleniem kształtu, które prawdopodobnie nałożymy na całość. Musimy teraz tylko dobrać kolor, aby nie był za ciemny, za chłodny, zbyt ciepły. Do tego nam posłużą te pigmenty naturalne, pyłkowe czy, czy sypkie. Mamy dość dużą paletę, więc nie boimy się mieszania, tylko najważniejsza jest decyzja. Przed chwilą nałożyłam tutaj płatki złota. Jest to prawdziwe złoto. Mamy teraz kilka takich miejsc do pozłocenia, małe kuleczki, większe fragmenty, więc wszystko co najlepsze jeszcze przed nami.
To, to że pochodzą spod Berlina, to nie ma wpływu na określenie tych pieców typem berlińskich, dlatego że piece berlińskie złożone z białych kafli z tymi ozdobnymi, z tym ozdobnym garniturem w postaci korony były zaprojektowane po prostu w Berlinie przez takiego słynnego właściciela manufaktury, pana Christopha Thomasa Feilnera. Projektował je znany architekt Schinkel i one stały się po prostu modne.
To jest ta nasza najtrudniejsza jakby praca, scalanie kolorystyczne. E, wiąże to się tak naprawdę z pewną wiedzą o kolorach. Czasami oczywiście coś nie wychodzi. Trzeba to umyć, poprawić, e, czy tak jak tu coś nam ścieknie. E, staramy się nie wyjeżdżać e, poza linię uzupełnień. E, tak jak o tym wcześniej mówiliśmy, malowanie ceramiki to jest lekka profanacja, a w przypadku konserwacji, e, rekonstrukcji, renowacji malujemy tylko to, co jest e, uzupełnione. Nie, nie staramy się malować całego tego pola, żeby nasze uzupełnienie po prostu nie rzucało się w oczy. Musimy się trochę pomęczyć e, i e, operować tylko w zakresie tego uzupełnionego przez nas pola.
Mamy tutaj uzupełnienie. Powierzchnia jest bardzo podobna i nie będzie się teksturą odznaczać. Jeżeli pomalujemy, scalimy to kolorystycznie, nie będzie widać, że coś tutaj było robione. A właśnie zależy nam na tym efekcie, żeby nikt nie zauważył. <laughs> Jeżeli ktoś ich nie zobaczy, to znaczy, że rzeczywiście dobrze je wykonaliśmy.
Przed nami szósty, mam nadzieję, że już dzisiaj ostatni dzień, sobota, więc chwila weekend. Piec numer jeden generalnie skończony. Przy drugim piecu dziewczyny spoinują, zostały zrobione ubytki i dzisiaj jeszcze będzie to przemalowane, scalone kolorystycznie. Mowa o biskwitach tych narożnych i, i koronie. Generalnie mamy już sobotni wieczór. Kończymy pracę. Ten piec jest troszeczkę inaczej wykończony. Wyeksponowaliśmy te secesyjne ozdoby. Jest troszeczkę liści podkreślonych, kwiatów, też odrobinę złota, jest zupełnie inny. Jest taki romantyczny. Tamten piec jest bardzo elegancki, z złotem, a ten jest taki romantyczny, ciepły, swojski, cukierkowy. Myślę, że się będzie podobać.
Często mówimy nasza Zuzia, to nie jest nasza córka, ale trochę czujemy się rodzinnie i, i dobrze nam się współpracuje. Nawet jeżeli czas...
Ale jak mamy siebie dosyć, to każdy z nas zakłada swoje słuchawki i ucieka w swoją muzykę.
Tak. Tak, bo każdy słucha czegoś innego, więc czasami trudno nam jest pogodzić gusta muzyczne, a nie daj Boże już ktoś zacznie śpiewać, to lepiej tego nie słuchać. Po prostu. Więc dogadujemy się, a jak się nie dogadujemy, to mamy słuchawki i inne nowoczesne media. Także jest fantastycznie. <laughs>